Od 19 listopada do 28 grudnia 2014 roku na terenie klubu kawiarni Akwarium, która znajduje się w Galerii Bielskiej BWA, można podziwiać zdjęcia laureatów konkursu fotograficznego Migawka 2014. Przedstawione zdjęcia to fotografie wykonane przez młodych artystów, młodych fotografów z Bielska-Białej i okolic. Wśród nich znajdują się zdjęcia osób wyróżnionych, a także laureatów tego konkursu. Sama Migawka to konkurs fotograficzny organizowany już od 10 lat przez Młodzieżową Radę Miasta Bielska-Białej. Adresowany jest do amatorów fotografii, do osób, które nie ukończyły 25 roku życia i nie zajmują się fotografią zawodową. Nadsyłane prace oceniane były w czterech kategoriach: kontrasty, absurdy, sztuka uliczna oraz emocje. Na tegoroczną edycję konkursu nadesłano 552 zdjęcia wykonane przez 89 fotografów z Bielska-Białej i okolic. W skład jury weszli m.in. pan Jan Dzida, przewodniczący Komisji Edukacji i Kultury Rady Miejskiej, pan Andrzej Baturo, pan Lucjusz Cykarski oraz pani Joanna Chudy, a także Karolina Korzeniowska, Sebastian Wójcik oraz Wojciech Wrona, którzy reprezentowali Komisję Kultury Młodzieżowej Rady Miasta Bielska-Białej. Zachęcam wszystkich Państwa do podziwiania zdjęć młodych artystów z Bielska-Białej i okolic, do przychodzenia do klubu kawiarni Akwarium i podziwiania zdjęć laureatów konkursu fotograficznego Migawka, a także do wzięcia udziału w samym konkursie fotograficznym Migawka, który organizowany jest co roku przez Młodzieżową Radę Miasta Bielska-Białej. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałbym w imieniu Młodzieżowej Rady Miasta Bielska-Białej złożyć wszystkim mieszkańcom Bielska-Białej najserdeczniejsze życzenia, abyście mogli te święta Państwo spędzić w ciepłym, rodzinnym gronie. A także chciałbym życzyć z tej okazji szczęśliwego nowego roku, wszystkiego najlepszego w nowym roku 2015.